Cześć, witajcie. Dziś dwie rzeczy. Pierwsza to taka, że związki często psują się stopniowo aż do ich zakończenia wtedy, kiedy ludzie w tym związku wzajemnie przestają się zauważać. Nie doceniają starań, które czynią, by ten związek trwał, by rozkwitał. Nie widzą swoich potrzeb, nie słuchają próśb kierowanych do siebie nawzajem, ignorując je przez pryzmat wyższego dobra dla obojga. Nie ma czegoś takiego. Każdy partner w związku potrzebuje zgoła odmiennych niekiedy rzeczy i w momencie, kiedy dostrzeżemy tę drugą osobę i jej potrzeby, wówczas możemy mówić, że relacja rozwija się pozytywnie. Natomiast musimy też zwracać uwagę na to, czego sami potrzebujemy i nie pozwolić partnerowi zdominować swoimi potrzebami czy swoimi oczekiwaniami nas samych. Innymi słowy, nie dajmy się, zwłaszcza my kobiety, wpuścić w pułapkę kochania za bardzo, dawania od siebie zbyt wiele, ponieważ aby związek mógł się rozwijać i aby nie doszło do jego zakończenia, choć jak już w wielu momentach podkreślam, tych sytuacji niekiedy nie można uniknąć i zakończenie związku czasem jest lepszą decyzją niż trwanie w takim związku, gdzie ludzie się nawzajem nie szanują, nie widzą, nie słuchają i nie dostrzegają swoich potrzeb. Ale zanim dojdzie do wypalenia i zakończenia związku, warto nad nim popracować i jeżeli rzeczywiście czujemy dobre emocje, dobre uczucia do drugiej osoby, dostrzegać tę osobę. I tak na koniec pamiętajmy, aby sobie dziękować za to, że dajemy sobie nawzajem różne wartości, wsparcie i po prostu zwykłą bliskość za to, że jesteśmy nawzajem.
Polub, komentuj, subskrybuj.